Ech, czy to już? Czy już? Proszę się uspokoić. Pana żona urodziła. Dziecko jest zdrowe. Może pan wejść. Kochanie, jak się czujesz? Dobrze, uspokój się, nic mi nie jest. Czy to nasz źrebaczek? Tak, poznaj Primę. Prima, piękne imię. Mamo, zobacz to! Ciekawe, jak tam dalej jest. Chciałabym podróżować. Prima, przecież wiesz, że nie wolno ci. Chodź, zaraz będzie konkurs. Może uda nam się coś wygrać. Ech, już idę. Proszę państwa, i oto wygrywa Prima. Ech, ech. Brawo, córciu, wygrałaś! Mama, postanowiłam, że chcę biegać. Będę najszybszym koniem. Tak, oczywiście. Zafundujemy ci to. Mam pomysł. Może pobawię się szpiega. Tak, to będzie dobry pomysł. Tylko muszę tatę przekonać. O czym oni tam rozmawiają? Czyś ty zwariowałeś? Jakie wyścigi? Przecież wiesz, że ślub Primy był planowany, kiedy się urodzi. Taka jest tradycja w naszej rodzinie. Ale równie dobrze możemy to złamać. Nie możemy pozwalać, żeby nasze dziecko robiło to, co inni chcą. Niech sama znajdzie swoją drogę. Ale ja na to nie zezwalam. Ślub jest zaplanowany. Kiedy Prima urośnie, ma się ożenić. Jak chcesz, ale ja uważam swoje. Prima, słyszałaś wszystko? Tato, czy ja za kogoś wyjdę za mąż? Ja nie chcę tego. Widzisz, Primo, niby w rodzinie twojej mamy każdy źrebak urodzony musiał wyjść za mąż. Ale posłuchaj mnie, rób to, co ty chcesz. Musisz sama pokazać, że nie chcesz jednak wyjść za mąż i chcesz robić to, co na przykład inne konie, spełniać swoje marzenia, brać udział w wyścigach i tak dalej. Będę zawsze z tobą. Dziękuję, tato, nie poddam się.
Mamo, kto to jest? Prima to jest Narcyz, twój przyszły mąż. Chwila, co? Mamo, mam dość tego. Powiedziałam ci, nie wyjdę za mąż. Nie będziesz za mnie decydować. Ale Prima! Hmm? A ty czego chcesz? Powiedziałam, nie wyjdę za nikogo za mąż. Nie, spokojnie. Prawdę mówiąc, ja też nie chciałam wychodzić za mąż. Ogólnie chciałem prosić ciebie, Prima, żebyśmy razem powiedzieli naszym rodzicom, że nie chcemy wziąć ślubu. Tak będzie najlepiej. Ja też mam swoje plany i chciałbym poślubić inną klacz, na której mi zależy. Ślub na siłę to nie jest coś dobrego. W takim razie popieram twoje zdanie. Aczkolwiek wyjadę stąd i chcę spełniać swoje marzenia. Tak będzie najlepiej. Bo jeszcze rodzice będą mi truć, żeby mi znaleźć innego męża i tak dalej. W takim razie życzę ci powodzenia. Dziękuję. Tobie też, na ślubie. Prima, ty wyjeżdżasz? Ale dlaczego? Mamo, mówiłam ci już tyle razy. Chcę spełniać swoje marzenia. Jeśli tego nie rozumiesz, to po prostu zrozum. Jakoś, nie wiem, w jakiś sposób. Nie interesują mnie śluby ani nic takiego. Mamo, tato, dbajcie o siebie. Będę was co jakiś czas odwiedzać. Prima, dbaj o siebie. Pamiętaj, by się dobrze odżywiać. Tak wiem. Do zobaczenia. A więc to jest Dzika Dolina. Bardzo ładna stajnia. Jaka wielka. Myślę, że będę miała tutaj dużo możliwości. Uwaga! Ała, co to było? Wszystko w porządku, przepraszam, ale mam trochę zabiegany dzień. Nic mi nie jest. Eee, jak się nazywasz? A, jestem Meduza. Miło mi poznać. A ty? Jestem Prima, jestem tajnowym koniem. A, więc to ty, jak dobrze! Ale co ja? Widzisz, miałam odpro- oprowadzić właśnie po stronie jakąś nową klacz i myślałam, że nie zdążę. Ale się dobrze złożyło. Aha. To może zostaniemy przyjaciółkami? Co? Ale że tak teraz? Nawet się nie znamy. To się poznamy. Co prawda nigdy nie miałam przyjaciół, ale zawsze warto spróbować. Eee, okej.
Meduza, mam pomysł. Na pewno ci się spodoba. Jaki to pomysł? Myślałam nad założeniem agencji detekty- detektywistycznej. Będziemy śledzić konie, rozwiązywać zagadki miłosne i tak dalej. No i przy okazji będziemy zarabiać. A ty przypadkiem nie chciałaś biegać jako koń wyścigowy? Chciałam, ale no... Mam problem z nogą i raczej mi się już nie uda biegać tak szybko. Dlatego postanowiłam nam znaleźć jakieś zajęcie. Poza tym i tak byś nic nie wybrała, prawda? Przecież wiesz, jaka ja jestem. W takim razie zakładamy agencję detektywistyczną. Selen, Szafir, mamy was! Ha, ha, ha! Teraz się nie ukryjecie. Ciocia Meduza, ale co wy tutaj robicie? No jak to co? Byliście na randce, prawda? Szafir, w końcu szykowałeś kwiaty, prawda? Ale to nie dla Selen. Ciociu Meduzo, ty chyba wszystko źle zrozumiałaś. My szykujemy randkę dla gwiazdki. Co? Niemożliwe, ale te kwiaty! No to właśnie było po to, by przygotować im randkę. Jak to tak? Ale to jest niemożliwe! Meduza, uspokój się, idziemy stąd. Selen, Szafir, nie zwracajcie uwagi. Ale tak nie może być! Mamy ich szybko! Rozwiązaliśmy zagadkę. Przyłapana na zdradzie. Jak tak można? Chwila, kim wy jesteście? Agencją detektywistyczną. Kochanie, jak mogłaś mi to zrobić? Albert, co tutaj robisz? To nie tak. Jak to nie tak? Wszystko wiedzieliśmy. To prawda. Kocham ją, nie chcę jej opuścić. A ty się lepiej nie odzywaj. Meduza, chodźmy stąd, bo zaraz może się stać coś gorącego. W sensie, wiesz, mogą się zacząć bić i tak dalej. Idziemy stąd. A chciałam pooglądać. Meduza, chciałabym z tobą porozmawiać. Wiesz, że już dużo razy rozwiązaliśmy różne zagadki i tak dalej. I też chciałabym pojechać, zwiedzać świat, kiedy byłam jeszcze źrebakiem. Bardzo chciałam pozwiedzać świat, zobaczyć, jak to jest gdzie indziej. Mam nadzieję, że mnie zrozumiesz. Jak to? Zostawiasz mnie samą tutaj? Na jakiś czas, nie bój się, wrócę. Prima, w takim razie pojadę z tobą. Też chcę pozwiedzać świat i przy okazji będziemy się dobrze bawić. To w takim razie przy okazji znajdę ci męża. Serio? Pomożesz mi znaleźć męża? Tak. Hurra! Jesteś najlepszą moją przyjaciółką.
Na dzisiaj koniec, możecie wracać do domu. Dziękujemy pani nauczycielko za lekcję. Nie mogę się doczekać jutra. To się cieszę. Miłego wam dnia życzę. Do widzenia. Do widzenia. Prima, kopa lat. Meduza. Nie poznałam cię. No cóż, mamy swój wiek. Też racja. Co ty tutaj robisz? Myślałam, że prowadzisz fajne życie ze swoim mężem. A no widzisz, przyjechałam cię odwiedzić. Powspominać stare czasy, jak jeszcze mieliśmy tą agencję. A, rozumiem. Jak tam w ogóle twój synek? Urósł już? Oj tak, już jest taki duży. A ty znalazłaś w końcu kogoś? Przecież wiesz, że nie bawię się w takie rzeczy. Teraz uczę inne źrebaki. Ciekawe zajęcie. Dużo źrebaków przychodzi się uczyć. Rozumiem. W takim razie muszę twoje, mojego syna zapisać do twojej szkoły. No, nie takiej mojej. Bardziej to ja tam uczę, ale jak najbardziej. Możesz zapisać. Twój syn ma na imię Snickers, tak? Dokładnie. Jest strasznie do mnie podobny. Aha, no widzisz, cała mamusia. Ale jest, ma twój charakter, czy twojego męża? Chyba ten i ten, tak mi się wydaje. Rozumiem. Prima, bardzo się cieszę, że ciebie wtedy spotkałam, kiedy pierwszy raz się zobaczyliśmy. Do dziś jesteśmy najlepszymi przyjaciółkami. I zawsze tak będzie. Nawet jeśli umrzemy i już nas nie będzie, to zawsze w jakiś sposób będziemy przyjaciółkami, bo ktoś o nas będzie wspominał. Racja. No dobra, zabieram cię na kawę. Dawaj. Będziemy plotkować, bo już z nas takie stare babki. Okej.